Rób to po każdym użyciu piekarnika, a już nigdy nie będziesz musiał poświęcać wielu godzin na szorowaniu go. Co zrobić, aby piekarnik był zawsze czysty? A może zastanawiasz się, jak go wyczyścić bez szorowania? Jeśli poznasz ten trik, od teraz zajmie ci to tylko chwilę. Kiedy przygotowujesz obiad lub kolację w piekarniku, tłuszcz, sos czy ser potrafią go zabrudzić. Po kolacji zostają w nim tylko przypalenia. Ale jest na to sposób. Jeśli zrobisz to od razu po użyciu piekarnika, doprowadzenie go do czystości zajmie tylko chwilę i nie ma potrzeby nic szorować. Kiedy już masz piekarnik pusty i wyłączony, uszykuj miskę. Wlej do niej niecałe 100 ml octu. Zagotuj w czajniku litr wody. Wrzątek wlej do miski z octem. Włóż miskę do piekarnika. Zamknij go. Pozostaw miskę w nim na 20 minut. Po tym czasie otwórz piekarnik, spójrz, jaki jest zaparowany. Łatwo będzie ci go teraz umyć. Przetrzyj szybę czystą ściereczką. Spójrz, jaka brudna była. Przetrzyj teraz środek piekarnika. Namocz ściereczkę w wodzie z octem. Możesz teraz dalej czyścić piekarnik. Do mocniejszych zabrudzeń użyj gąbki do zmywania. Po wszystkim przetrzyj piekarnik ręcznikiem papierowym. Nie zapomnij wyczyścić grzałek na górze piekarnika. Na nich też osadza się brud, a teraz są łatwe do wyczyszczenia przez wilgoć. Pamiętaj tylko, że piekarnik w tym czasie musi być wyłączony.